Chciałem Państwa poinformować, przedstawić Tomasza Lenza, nowego przewodniczącego nowej stałej podkomisji Komisji Spraw Zagranicznych. To podkomisja do spraw Partnerstwa Wschodniego, komisja, która została powołana w ramach Komisji Spraw Zagranicznych i taka może ciekawostka, bo pewnie mało kto na to zwróci uwagę. To jest chyba pierwsza podkomisja stała w Komisji Spraw Zagranicznych od czasów profesora Geremka, kontraktowego Sejmu i później Sejmu pierwszej kadencji. Wtedy to profesor Geremek zaproponował powstanie stałych podkomisji, między innymi podkomisji do spraw polityki wschodniej, druga była podkomisją do spraw polityki zachodniej. Mamy sytuację dosyć podobną, ale zupełnie inne okoliczności, bo wtedy zresztą głosując powstanie tej komisji właśnie w sali imienia profesora Geremka, Polska była krajem, która mówiąc o polityce wschodniej myślała, jak tu się pozbyć Armii Czerwonej, jak zaadoptować w Polsce standardy europejskie, zachodnie, demokratyczne, gospodarcze i myśląc o polityce wschodniej marzyliśmy o tych europejskich standardach. Dzisiaj mówiąc polityka wschodnia i myśląc partnerstwo wschodnie, możemy być eksporterami tychże standardów i takimi promotorami tychże dla naszych sąsiadów, dla naszych bratnich społeczeństw, bo przecież za naszą wschodnią granicą mieszkają bardzo często również nasi krewni. Ale myślimy szerzej o 6 państwach partnerskich. Tę właśnie polityką wschodnią monitorować będzie podkomisja, której przewodniczyć będzie Tomasz Lenz. O jej składzie, planach proszę bardzo, Tomasz Lenz.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo. Europejska polityka sąsiedztwa zapoczątkowana w 2004 roku nie przyniosła efektów, które Unia Europejska zamierzała osiągnąć. Przypomnę państwu tylko, że europejską politykę sąsiedztwa Unia widziała w kontekście współpracy z takimi państwami, które wchodzą w skład basenu Morza Śródziemnego, Afryki Północnej, Bliskiego Wschodu, Kaukazu Południowego i Europy Wschodniej, czyli ogromna ilość państw o bardzo rozbieżnych interesach i bardzo rozbieżnych także kontaktach do tego momentu z Unią Europejską. Jak gdyby wydzielenie Partnerstwa Wschodniego z europejskiej polityki sąsiedztwa pokazuje, że szczególnie polskie idee, których celem jest zbliżenie państw, o których mówił przewodniczący Halicki, do Unii Europejskiej, doprowadzenie do ich stowarzyszenia, Spowodowania, by te państwa znalazły się w strefie wolnego handlu, doprowadzenie do zmniejszania reżimu wizowego i możliwości zniesienia ostatecznie tego reżimu jest dla Polski bardzo ważne. Chcę zwrócić uwagę, że ta podkomisja, która powstała po raz pierwszy, jak mówił pan przewodniczący, od wielu lat w ramach Komisji Spraw Zagranicznych, ma za zadanie i zamierzamy w ramach tej podkomisji monitorować działania Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych dotyczące realizacji programów wschodnich, które obejmuje Partnerstwo Wschodnie. Także w ramach pracy parlamentarnej zamierzamy nawiązywać współpracę z parlamentami wszystkich 26 państw wchodzących w skład Unii Europejskiej, aby można było ideę Partnerstwa Wschodniego także zaszczepić w takich krajach, gdzie to Partnerstwo Wschodnie nie jest może jeszcze dostatecznie znane. A jak wiemy, Francja rok wcześniej, przed Partnerstwem Wschodnim, rozpoczęła projekt, który się nazywa Unią dla Morza Śródziemnego, czyli Francuzi mają nieco inne interesy i inaczej akcentują politykę zagraniczną Unii Europejskiej. Mamy do czynienia także z synergią czarnomorską i polityką północną. I tutaj chcemy pokazać, że monitorując politykę Partnerstwa Wschodniego Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, interesując się nią, będąc w kontakcie z innymi parlamentarzystami z Unii Europejskiej, mamy zamiar podnosić rangę Partnerstwa Wschodniego i położyć duży nacisk na to, aby to Partnerstwo Wschodnie przyniosło swój efekt, czyli poszerzenie sfery demokracji, poszerzenie sfery dobrobytu i bezpieczeństwa wokół państw Unii Europejskiej. To są zadania, które przed partnerstwem stoją i które Komisja będzie zamierzała w ramach swojej pracy także realizować. W skład komisji weszli znakomici parlamentarzyści. Pan poseł Orzechowski, pani poseł Szymanek-Deresz, pan poseł Karski, pan poseł Tyszkiewicz, pan poseł Lipiński i pan poseł Witaszczyk, Stanisław Witaszczyk z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Adam Lipiński i Witaszczyk Stanisław.
Bardzo mocna ekipa z dużym doświadczeniem. Świadczy to o tym, że przywiązujemy szczególnie dużą wagę do tej podkomisji. I mam nadzieję, że wszyscy parlamentarzyści, którzy także specjalizują się w pewnych tematach zagranicznych, tak jak poseł Tyszkiewicz jest specjalistą od Białorusi, poseł Orzechowski od Mołdowy, ja jestem osobą, która wiele, wiele lat prowadziła projekty na Ukrainie. No, będziemy w stanie sprostać zadaniom, które stoją przed podkomisją i mam nadzieję, że ten projekt zostanie zrealizowany z sukcesem, bo w 2013 roku ma być podsumowany, zakończony i tutaj następna perspektywa budżetowa Unii Europejskiej, jeżeli ten sukces zostanie osiągnięty, będzie, mam nadzieję, przewidywała jeszcze większe środki na realizację tych zadań, które przed Partnerstwem Wschodnim stoją. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Komisja ma charakter otwarty. Dodajmy jeszcze, także zapraszamy również wszystkich chętnych. Oczywiście jej konstrukcja formalnie Przypomina nieco komisję śledczą, bo to jest 3, 2, 1, 1.
Oby jak najdalej od komisji śledczej.
Z dwoma przewodniczącymi opozycja i koalicja zgodnie razem współpracować mogą, czego dowodem było wczorajsze posiedzenie, będą, czego dowodem deklaracje, a ten duet prezydialny, czyli pan Tomasz Lenz i Adam Lipiński, też prognozują bardzo dobrze takiej współpracy na rzecz właśnie tego priorytetu polskiego, jakim jest polityka wschodnia i partnerstwo wschodnie.
Czy ta zgoda wyrażała się także tym, że pan poseł Karski wczoraj chwalił posłów Platformy Obywatelskiej za inicjatywę i pomysł i mówił, że rzeczywiście to jest sytuacja wyjątkowa, ale on też zgadza się z tym, że jest to znakomita inicjatywa i tutaj naprawdę w tych sprawach nie ma żadnych podziałów politycznych. Wszyscy jesteśmy nastawieni na współpracę w ramach Partnerstwa Wschodniego w tej podkomisji.
Dla wątpiących mamy nagranie.